Dzień w minutę, Michał Kobosko. Wczoraj otrzymaliśmy informację o zarejestrowaniu naszej partii politycznej Polska 2050 Szymona Hołowni. To bardzo ważny krok w rozwoju naszego ruchu. Stworzenie, uruchomienie partii nie jest dla nas sztuką dla sztuki. To element naszego myślenia, naszego szerokiego i długofalowego planu zmian, przebudowy Polski. Nie na najbliższe kilka lat, nie na najbliższą kadencję rządu czy parlamentu, tylko na pokolenia, w perspektywie do roku 2050 i po nim. Chcemy budować Polskę zieloną, solidarną, demokratyczną i bezpieczną. Takie są główne założenia naszych działań. Dotychczas w te działania włączone było przede wszystkim nasze stowarzyszenie, serce naszego ruchu, które gromadzi naszych aktywistów obywatelskich. Za prace programowe odpowiadał Instytut Strategie 2050, to głowa naszego ruchu. Jeśli chodzi o partię, to będzie to trzeci filar ruchu Polska 2050, nasze ręce, które mają nam dać sprawczość w polityce. A jak widzimy, z dnia na dzień tych zadań w polityce przybywa. Wszyscy obserwujemy, jak bardzo ten rząd tak zwanej Zjednoczonej Prawicy rujnuje nasz kraj, krok po kroku. To nie tylko coraz gorzej, coraz wolniej działające polskie sądy, to nie tylko psucie programów w polskich szkołach, to także obniżanie poziomu naszego bezpieczeństwa zewnętrznego, to rujnowanie naszego wizerunku w Unii Europejskiej i w świecie. I wreszcie to, co dziś najważniejsze, to chaos w zarządzaniu kryzysem pandemicznym. Nagłe wprowadzanie i likwidowanie obostrzeń to chaos w całym procesie szczepień. Pracy przed nami jest mnóstwo, nie boimy się jej. Będziemy ją realizować krok po kroku, centymetr po centymetrze. Bądźcie z nami.